Burmistrz Olkusza miał potrącić pieszą Sławków, wypadek na przejściu dla pieszych. Za kierownicą siedział burmistrz Olkusza. Na drodze krajowej nr 94 w Sławkowie osobowy Mercedes, kierowany przez 72-letniego mężczyznę, nie ustąpił pierwszeństwa i potrącił pieszą, podała Ochotnicza Straż Pożarna w Sławkowie. Kobieta doznała poważnych obrażeń i została przetransportowana do szpitala przez śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Mieszkańcy Olkusza, będący świadkami zdarzenia, poinformowali, że za kierownicą auta siedział był burmistrz Olkusza, Roman Piaśnik. Ten przyznał, że uczestniczył w zdarzeniu, ale równocześnie odmówił udzielenia dalszych informacji, ze względu na prowadzone postępowanie. W dniu dzisiejszym o godzinie 12:41 zostaliśmy zadysponowani do wypadku komunikacyjnego na DK 94. Do zdarzenia doszło na przejściu dla pieszych obok skrzyżowania z ulica Okradzionowską, podała w sobotę, 9 października Ochotnicza Straż Pożarna w Sławkowie. Wypadek na przejściu dla pieszych. Kierujący samochodem osobowym nie ustąpił pierwszeństwa i potrącił starszą kobietę na przejściu dla pieszych. Kobieta z obrażeniami została przetransportowana do szpitala przez śmigłowiec Lotniczego Pogotowia Ratunkowego, dodano w komunikacie. Według świadków za kierownicą uczestniczącego w zdarzeniu Mercedesa GTC siedział burmistrz Olkusza, Roman Piaśnik. Z politykiem skontaktowała się redakcja Gazety Krakowskiej. Uczestniczyłem w wypadku w Sławkowie. Nie mogę jednak udzielić więcej informacji, ponieważ w tej sprawie jest prowadzone postępowanie. Wszelkich informacji udzielę, gdy policja zakończy postępowanie, powiedział Piaśnik. Kto spowodował wypadek? Rzecznik prasowy policji w Będzinie powiedział dziennikowi, że kierowca Mercedesa był trzeźwy, a w sprawie trwa policyjne dochodzenie. Według nieoficjalnych informacji poszkodowana miała przejeżdżać rowerem przez przejście dla pieszych, ale mundurowi nie chcieli potwierdzić wspominanych doniesień. Kobieta nadal przebywa w szpitalu. Dziennikarzom nie udało się ustalić, w jakim jest stanie.